Dzień dobry, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor, a w Warzone dosyć niespodziewanie wleciał nowy balans broni. Mówię nowy, bo przed chwilą mieliśmy już przecież inny, ale ten jest właśnie kolejnym już balansem broni w przeciągu kilku tak naprawdę dni i co ważniejsze, balansem broni, który zmienia nam metę. Ja na tym kanale jestem m.in. po to, żeby wam tę metę zawsze na bieżąco pokazywać, dlatego w dzisiejszym materiale, pomimo tego, że kilka dni temu taki materiał się pojawił, muszę wszystko pokazać od nowa. Mowa o tym update'cie, który teraz widzicie na ekranie. Update'cie, który w głównej mierze wyłania kandydata i od razu faworyta takiego mocnego na numer 1 na daleko, czyli Kriega C, a dodatkowo nerfi oczywiście inne bronie, które mogliśmy kojarzyć właśnie z pojęciem meta wcześniej. Moi drodzy, bez zbędnego gadania, ja was zachęcam do zostawienia łapki w górę, was to nic nie kosztuje, mi niezmiernie pomaga, a ja przechodzę już do meritum tego materiału, więc do przedstawienia wam nowej mety, nowych najlepszych broni, które możecie obecnie w Warzone używać. I zaczynamy to od razu, moi drodzy, wszystko od właśnie tej nowej broni w mecie. Broni, którą wielu z was może nawet w ogóle nie kojarzyć, bo to jest broń bodajże z sezonu pierwszego Black Ops 6. I mowa o Kriegu C. Krieg C to karabin szturmowy. Krieg C to broń, która do tej pory miała bardzo nieprzyjemny odrzut, pomimo fajnych statystyk, dlatego nikt jej na daleko nie chciał w Warzone używać, bo po prostu nikt nie był w stanie opanować tego bardzo niewygodnego odrzutu. Natomiast oni właśnie w tym update'cie zredukowali odrzut, a dodatkowo jeszcze zbafowali obrażenia na tej broni, co, jak możecie się domyślać, wyniosło ją na pozycję numer 1 w kwestii najlepszej broni na daleko obecnie w Warzone. Dodatki, które Wam polecam na buildzie na 5 dodatków, to, moi drodzy, kolimator wołżski, kompensator, lufa z rozszerzonym gwintem, nowych pionowych przedni i powiększony magazynek dwójka. Jeżeli chodzi o ten mityczny odrzut, to on faktycznie został znerfiony. O ile wielu z Was może nie pamiętać tego starego, to zobaczcie, jak teraz wygląda ten nowy, bez żadnej kontroli z mojej strony odrzutu. A, nie pokazuje kul na tarczy. No świetnie działa ta gra. Generalnie odrzut jest delikatnie pionowy, wiadomo, z twistem w prawo, więc taki nie najgorszy do opanowania. Natomiast gdy ja już odrzut staram się kontrolować, zobaczcie, nie jest to nic trudnego. Gdzieś tam ten celownik zawsze będzie delikatnie latał, przynajmniej u mnie, ale nie lata na tyle bardzo, że pudłuje większość strzałów na daleko. I to jest właśnie kluczowa kwestia, dlaczego Ta broń do mety weszła. Skoro wam pokazałem build na 5 dodatków, to serdecznie zachęcam do zrobienia sobie klasy również z buildem na 8 dodatków, bo to już jest wtedy jeszcze potężniejsza broń. Wówczas, prócz tego co było, a w zasadzie nie będę mówił prócz tego co było, chociaż wiele rzeczy się zgadza, po prostu przelecę przez wszystko. Tutaj już inny celownik z lekko większym zoomem niż na kolimatorze Wołżki, czyli Jason Armory razy 2 albo Willis trójka, to już w zależności od was co wolicie. Kompensator, lufa z rozszerzanym gwintem, pionowy chwyt przedni, powiększony mag, dwójka, szybko dobywany chwyt, wyważona kolba oraz sprężyna powrotna. Jak widzicie, jest więcej dodatków na kontrolę odrzutu jeszcze oraz lekko na mobilność, więc w związku z tym ten Krieg C na 8 dodatkach z kolei, pomimo tego, że ma celownik, który dużo bardziej, że tak powiem, piętnuje odrzut broni, jest to również niesamowicie proste po prostu w opanowaniu na daleko. No bajka. Na 8 dodatkach Krieg to jest absolutna bajka, także Krieg, zapamiętajcie, zapiszcie, stwórzcie sobie klasę nowa meta numer 1 na daleko w Warzone. Jak widzicie, jeżeli chodzi o broń zapasową, tutaj też mamy zmianę. A dlaczego? Bo wraz z update'em, gdzie buffowali Kriega, zbuffowali również starego przyjaciela, jakim jest oczywiście pistolet maszynowy C9, czyli MP5, głupio inaczej nazwana. Moi drodzy, długa lufa, pionowy chwyt przedni, powiększony mag dwójka, ergonomiczny chwyt oraz wyważona kolba. To jest build, z którym gra mi się najlepiej i to jest build, który, no moi drodzy, ja nie wiem co tu mówić, zresztą zobaczcie. Nie dość, że stoi w miejscu, to jeszcze wszystko widać, więc celownika nie potrzeba. A do tego bardzo szybko z tą C9 po prostu się ruszacie, nie? Świetna broń, świetna broń, powiem inaczej. Spokojnie dalej można grać ladrą i ja zaraz wam ladrę znowu pokażę, ale C9 ma coś takiego, czego nie ma ladra, czyli mam wrażenie większy spokój i bezpieczeństwo przy strzelaniu. No z C9 nie widzę nikogo pudłującego więcej niż kilka procent strzałów z ladry i jak najbardziej. Są momenty, gdzie ktoś wam gdzieś tam zniknie z pola widzenia przez to, że ladra ma taki, a nie inny celownik mechaniczny. Nawet z celownikiem ta ladra jest, mam wrażenie, mniej przejrzysta niż C9 bez celownika. To mówi naprawdę sporo. No i statystyki C9 oczywiście zostały zbuffowane, w związku z czym pod względem damage'a i tak dalej ta broń absolutnie nie odstaje, a jest właśnie jednym z najlepszych wyborów. Dlatego to jest moja go-to teraz klasa w Warzone, którą widzicie, Krieg C oraz C9. Lecimy natomiast dalej, bo HDR-ka to dalej HDR-ka, pomimo tego, że znerfili troszkę prędkości celowania, różnego rodzaju animacji na tej broni, zestaw się nie zmienia. Tyle razy go pokazywałem, że nie będę tracił waszego czasu. Natomiast pokazuję tę broń, żebyście dalej wiedzieli, że HDR-ka pozostaje HDR-ką, pomimo tego, że z każdym tygodniem jest coraz słabsza. Natomiast na Sniper Supporcie mamy nową broń, którą wam pokazuję. I celowo używam stwierdzenia Sniper Support, bo Raczej tylko w takich wypadkach GPR-a bym używał, to znaczy śmiało można też grać tą bronią stricte na daleko, ale według mnie najlepiej będzie się sprawdzać właśnie jako sniper support. I teraz tak, mikrokolimator Kepler, kompensator, chwyt przedni Ranger, powiększony mag dwójka oraz wyważona kolba. To wszystko powoduje, że moi drodzy, ten GPR zapomniany przez przecież tak wiele osób, zobaczcie sami, jak stoi w miejscu, ma bardzo fajne statystyki obrażeń, jest przejrzysty, jest prosty w obsłudze, czego chcieć więcej. Bardzo fajny sniper support, bezpieczny sniper support, który zagwarantuje Wam bezpieczeństwo przy graniu z HDR-ką. Natomiast gdy jestem w temacie sniper supportów, to chcę Wam też szybko pokazać kolejny sniper support, który polecam. I tutaj już jest kwestia Waszych indywidualnych preferencji. Kilo 141. Według mnie w tym momencie być może nawet bardziej bezpieczny wybór niż GPR. Ja oczywiście bardziej wolę GPR-a, dlatego go na początku pokazałem, ale Kilo, żebyście nie myśleli, że coś jest z nim nie tak, absolutnie nic nie jest nie tak. To jest fenomenalna broń i na sniper supporcie z dodatkami takimi, jakie widzicie, czyli mikrokolimator Kepler, kompensator, chwyt przedni Ranger, powiększony mag oraz ergonomiczny chwyt. No jest jedną z tych broni, z której pudłować nie będziecie. Zobaczcie sami. Jeżeli GPR stał w miejscu, to co powiedzieć, moi drodzy, o Kilo? Co powiedzieć o Kilo? No to jest hit, to jest absolutny hit. Jak prosta ta broń jest w obsłudze. Także pokazałem Wam teraz szybko dwie bronie na sniper supporta, GPR oraz Kilo. HDR-ka została przeze mnie również Wam pokazana. No to skoro pokazałem dwie bronie na sniper support, to pokazuję również kolejną broń na daleko z gatunku karabinów snajperskich slash wyborowych, czyli Kar 98K. Tutaj też się nic nie zmienia od dawna. Jeżeli lubicie HDR-kę, gracie HDR-ką. Jeżeli chcecie coś gorszego pod względem statystyk, ale bardziej mobilnego, szybkostrzelnego, to Kar będzie najlepszym wyborem i taki zestaw na Karze Wam polecam. Odchodzimy już od tematu sniper supportów, snajperek i lecimy do kolejnych broni na daleko. A tutaj, moi drodzy, mamy kolejnego starego przyjaciela. Broń, która była w mecie wiele, wiele tygodni na Urzikstanie. O dziwo wraca nagle na Verdańsku. Mowa o Cypherze 091, czyli kolejnym karabinie szturmowym z Black Ops 6. I z tymi dodatkami, które tutaj widzicie, jest to dla mnie broń, co najmniej bym powiedział, zaskakująco obecnie dobra. Kolimator wołżski, kompensator, lufa z rozszerzanym gwintem, pionowy chwyt przedni, powiększony mag, do tego szybko dobywany chwyt, wyważona kolba i sprężyna powrotna. Jeżeli dobrze pamiętacie, Cypher był taką bronią, która w pewnym momencie miała bardzo nieprzyjemny recoil, ale oni to wielokrotnie zmieniali, cofali te zmiany, znowu je wprowadzali. Koniec końców na tyle się ta broń w pewnym momencie zadomowiła, że była właśnie w mecie. Później natomiast totalnie znerfili obrażenia tej broni w pewnym momencie, no i z tej mety wypadła, a teraz Co zrobili? Przywrócili te obrażenia. Może niekoniecznie na takim poziomie, jakie były wcześniej, ale dzięki temu, że inne bronie podostawały jednocześnie nerfa, no to Cypher nagle pojawił się według mnie w top 3 wyborów na daleko obecnie w Warzone. Zobaczcie, jak ta broń też jest prosta w obsłudze. Ona ma taki charakterystyczny feeling, że ten celownik tak cały czas do góry, na dół, do góry, na dół, do góry, na dół. Robi taki ruch, więc jest to do wyuczenia, ale nie ma to nic wspólnego z ciężarem, z trudnością celowania na daleko. To jest bardzo prosta broń. Broń, która, moi drodzy, jak nic innego, jest też pewnie w wielu przypadkach przez Was wylewelowana już, także po prostu sprawdzajcie, jak teraz ona chodzi na Verdańsku, według mnie się nie zawiedziecie. Skoro pokazywałem tutaj od razu Cyphera na 8 dodatkach, to pokazuję broń, którą chcecie zawsze mieć na klasie, gdy używacie dzikiej karty spec od broni, czyli dzikiej karty dającą 8 dodatków. Wówczas nie możecie dać PMA na broni dodatkowej, tylko pistolet, no i w takim wypadku Griechowa cały czas jest numerem 1, tłumik monolityczny, lufa z rozszerzonym gwintem, powiększony magazynek, obciążona kolba i szybkostrzelność. W tym właśnie zestawie pokażę to już po prostu dla tutaj zasady. No, co ja mogę wam powiedzieć? Niby nie pistolet maszynowy, ale macie wrażenie, jakbyście strzelali z najprostszego pistoletu maszynowego w grze. Także o tym, moi drodzy, pamiętajcie. Ok, lecimy dalej. Dochodzimy do, moi drodzy, Kilo 141, tylko tym razem na 8 dodatkach, czyli generalnie broni, którą chcecie używać na daleko. To już nie jest Sniper Support Kilo, tylko to jest broń, którą używacie na daleko. Ja nie jestem fanem, bo jednak te obrażenia dalej nie są takie jak chociażby w Kriegu C, więc wolę jednak broń, która jest lekko trudniejsza do opanowania na daleko, ale mocniej bije, dlatego wolę Krieg C, a nie Kilo. Ale no, Kilo na pewno będzie miało swoich ulubieńców i no nie zdziwię się, jeżeli to będzie jednak większość ludzi, bo ta broń jest banalna w obsłudze. Jason Armory, kompensator, lufa z rozszerzonym gwintem, pionowy chwyt przedni, powiększony magazynek dwójka, szybko dobywany chwyt, ciężka kolba i amunicja nadciśnieniowa. W tym buildzie, moi drodzy, uzyskujemy, moja kamerka to zasłania, ale już wam pokazuję, prawie 1500 metrów na sekundę prędkości pocisków, co jest bardzo, bardzo dobrym wynikiem. Dodatkowo zasięg jest bardzo dobry na tej broni i obrażenia nie najgorsze. Dlatego nie bez powodu tę broń wam pokazuję, bo tak jak mówię, to jest taki bardzo bezpieczny wybór dla tych, którzy może zaczynają z Warzone i potrzebują takiej prostej broni na daleko, to wówczas Kilo będzie fenomenalnym wyborem. Zobaczcie, jak prosto opanować na 8 dodatkach Kilo, pomimo tego, że ma celownik z lekko gorszą kontrolą odrzutu.
To dosłownie wygląda jak Kronus. Niesławny Kronus, no ale no tak trzeba to nazywać. No to jest broń absurdalnie prosta do opanowania na daleko, dlatego nie zdziwcie się, jeżeli sporo osób będzie z nią po prostu biegało. I też ja się nie zdziwię, jeżeli wy polubicie ją najbardziej, pomimo lekko gorszych statystyk obrażeń. Lecimy dalej i mamy kolejnego fenomenalnego faworyta na daleko. Rzekłbym, że może nawet mój numer 2 obecnie w Warzone. Albo 3, w zależności od tego, jaki mam dzień. Albo ten Cypher, albo Grau. Ale generalnie Grau, czyli SWAT 556 na przeróbce Graua, którą tutaj widzicie na dole. To jest wybór, który kocham z jednego powodu. Tutaj gramy na celowniku mechanicznym i pomimo tego, że jak widzicie nie ma w zasadzie niczego, co niweluje odrzut, to ta broń stoi w miejscu. Kompensator, pionowy chwyt przedni, powiększony mag i chwyt komando. Powiedziałem, że nie ma niczego, co niweluje odrzut, ale kompensator i pionowy chwyt przedni oczywiście za to odpowiadają, ale wiecie, nie ma sprężyny, nie ma nawet, moi drodzy, wiecie, jakiejś kolby. No, generalnie ta broń, pomimo tego, że jest tylko na 5 dodatkach, zobaczcie, jak ona po prostu chodzi. To jest mega przyjemne. Uważam generalnie, że jeżeli macie taki dzień, gdzie czujecie grę niesamowicie, czujecie, że macie bardzo dobrego aima w danym dniu, to ja bym się nawet nie zastanawiał i po prostu z Grauem sobie biegał właśnie dzięki temu, że na 5 dodatkach jest zdecydowanie bezpieczniejszą bronią niż Krieg. Jest dużo łatwiej opanować tego Graua i na pewno będziecie budować mniej strzałów właśnie z tej broni. Także rozważcie jak najbardziej tę broń w waszych loadoutach. Co do sniper supportu, co do supportu Graua, to moi drodzy pokazuję tę ladrę, bo tak jak mówię, ona nie wypadła z mety, tylko po prostu C9 nagle pojawiła się tak samo dobra jak ona. Natomiast no, oczywiście niektórzy mogą woleć ladrę niż C9, w związku z tym pokazuję build, który ostatecznie jest dla mnie najlepszy w Warzone, bo ostatnio pokazywałem lekko inny build, który też nie jest zły, ale po wielu, wiecie, więcej godzinach przegranych z tą bronią, jednak skłaniam się ku temu loadoutowi. Po prostu biega mi się z nim najprzyjemniej, czyli kompensator, długa lufa, chwyt przedni ranger, powiększony Mag 2 i ergonomiczny chwyt. To generalnie jest jedna z tych broni, która jest gorsza według mnie w kontroli niż C9, ale. Ja wiem, że niektórzy są bardzo dużymi fanami szybkostrzelnych broni, no to zobaczcie, jak szybko strzela ladra.
No strzela niesamowicie szybko. Zdecydowanie szybciej niż C9. Także to już jest trochę preferencja. Natomiast nie ma nic złego w graniu w dalszym ciągu ladrą. Natomiast pamiętajcie, że C9 pojawiła się znienacka z powrotem w mecie. No i ja osobiście lepiej czuję się z C9 w dłoni. Natomiast ladrę pokazuję, bo tak jak mówię, jest dalej fenomenalnym wyborem. Tutaj jeszcze build na 8 dodatków na ladrze. Gdyby ktoś oczywiście szukał również i takiej klasy. No a my, moi drodzy, kończymy ten dzisiejszy materiał tym samym, co ostatni materiał z metą, czyli taką ciekawostką, z zestawem broni, którego nie możecie używać na rankedach Warzone. Na meczach publicznych jest fajnym odświeżeniem rozgrywki, bo mamy tutaj karabin wyborowy DM10 z Jason Armory razy 2, kompensatorem, długą lufą, wyważonym łożem oraz amunicją nadciśnieniową. Broń strzelająca pojedynczo, broń strzelająca pociskami rakietowymi. Ja mam takie wrażenie po prostu. Jest niesamowita. Jest po prostu niesamowita. Zabija na 3 strzały w głowę, jeżeli oczywiście te głowy trafiacie. Jeżeli głów nie trafiacie, to i tak 4-5 kulek zawsze będzie wystarczało. Oczywiście jedna z tych broni, która nie wybacza niecelności, ale gdy trafiacie, to lepszej broni po prostu nie ma. Tak, lepszej broni nie ma, musicie o tym wiedzieć. A na broni zapasowej, moi drodzy, MX-9, który pokazywałem ostatnio, tu się nic nie zmieniło. Pistolet maszynowy z MW2, z Nydarem, model 2023 na celowniku, XRK Sandstorm na wylocie lufy, lufą 16,5 cala Bruen S901 oraz powiększonym magazynkiem i grzbietem Baka FTAC C11. Bardzo mocna broń na blisko. Powiem więcej, na meczach publicznych wiele osób zaczyna już z nią biegać, także już ją na pewno kojarzycie. Ja osobiście przez to, że gram więcej rankedów, gdy są dostępne, a nie meczów publicznych, to rzadko po nią sięgam, ale gdybym grał tylko mecze publiczne, pewnie na przemian grałbym C9, właśnie MX-9 i dopiero później może ladrą, także to mówi chyba sporo. Nie dość, że stoi w miejscu, to jeszcze dzięki temu celownikowi z MW2 jest niesamowicie przyjemna w kontroli. No super, super naprawdę pistolet maszynowy. Troszkę bardziej klocowaty niż na przykład C9 i Ladra, ale bije tak samo jak i nie lepiej. To jest, moi drodzy, aktualna meta Warzone, która niespodziewanie się zmieniła kilkanaście godzin temu. Ja na tym kanale, tak jak mówię, jestem po to, by was update'ować. Jak widzicie, zmian jest dosyć sporo, także według mnie wymagało to nagrania nowego totalnie materiału o tym, a nie jakiegoś, wiecie, krótkiego dopowiedzenia do tamtego, bo na przykład AMAX, którego przecież używaliśmy wszyscy do tej pory, totalnie według mnie z mety wypada. Także przesyłajcie znajomym, którzy być może przespali tę mini aktualizację z balansem broni kilkanaście godzin temu, no i korzystajcie z tego, co wam pokazałem. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie mi podziękować, a ja wam dziękuję w tym momencie po prostu za obecność i do następnego. Mówi Goldzor, na razie.